Hej, hej, siema ziomy, z tej strony DeiV, a oto kolejny odcinek z gry The Forest. The Foresty, patrzcie! Patrzcie państwo, jakie se kurde tutaj bazy zbudowałem. Tam sobie będę budował gigantyczny drugi magazyn, bo okazało się oczywiście, że ten magazyn jest za malutki. <laughs> Jest taki malutki pipi, taki mały siur, kurde, ten magazyn. Tu se prawdziwy magazyn pierdolny. Teraz się w ogóle już nauczyłem lepiej budować troszeczkę, tutaj sobie już króliki zacząłem rozmnażać. Uuu, dużo tutaj tych króliczków. Wow, faktycznie muszę sobie więcej klatek pobudować, tu se swój taki główny domek buduję, domek, w którym sobie będę mieszkał, no nie? Tu będę miał łóżeczko, kurde, wszystkie ładne ozdoby i tutaj będę sobie jakieś trofea kładł, ogródek, ogródek gigantyczny, wszystko po prostu pięknie rośnie. Już chyba nigdy nie przymrę z głodu, te żarcia, nieskończoność, mur sobie dookoła buduję kamienny, tak, bo jak ktoś zauważył w komentarzach, w sensie podpowiedział mi, że ej DeiV, weź sobie, kurde, po pierwsze bij podpaloną bronią i teraz dosłownie robię tak non-stop, bo to jest faktycznie zajebista taktyka, a po drugie, to zbuduj sobie może jakieś, kurde, lepsze te uzbrojenia, bo będą cię takie tarany atakować i duże tubylcoki i mutanty, więc no, pobudowałem sobie troszeczkę więcej ochrony, że tak to ujmę. No, a w dzisiejszym odcinku wydaje mi się, że pójdziemy sobie pozbierać blueprinty, bo są jakieś fajne rzeczki do zdobycia. Wiem mniej więcej, gdzie je można zdobyć, więc sobie 3 blueprinty wszystkie zdobędziemy. Później pójdziemy chyba po flare gun, no i ogólnie będzie zdobywanko. W zasadzie nie wiem, na czym ta gra polega oprócz budowania i zdobywania, więc dokładnie to będziemy w dzisiejszym odcinku robić. Więc no cóż, let's go. Na razie sobie może jeszcze chwilę poździubuję drzewa, drzewka drzewowe, bo jest noc, no a w nocy nie będę kurde szedł. <laughs>
What's up, boys?
Excuse me, proszę pana, mamy z tego co widzę towarzystwo w mojej kurde bazie. Nie, nie podobasz mi się. O nie, jest ich tam dwóch. Guys, goddammit, fucker. <laughs> Dlaczego przyleźliście mi do bazy? Motherfucker. Aha, i odkryłem. W ogóle cały czas się zastanawiałem, czy faktycznie tak jest. <laughs> Okej, wiecznie zgliczowany dźwięk. Dobra, spadnij to drzewo, jeez, jakie głośne. Odkryłem, że jest w ekwipunku pauza. Ja się zawsze srałem, że o, nie ma pauzy, kurde. Nie, pauzuje się gra w ekwipunku, więc jest łatwiej troszeczkę. Można sobie zawsze po prostu zapauzować grę i skraftować rzeczy. Podpaloną siekierkę se skraftuję, kurde, oczywiście, oczywiście. Taktyki polecane przez widzów, które są naprawdę dobre. Hehe. Jest ich tu aż trzech albo czterech? The fuck? Guys, co was tutaj tylu? Podpal się, ała! Podpal się, gnoju, ała! Ale mi pierdolnął. Nie, łysa babka, nie! Dyndosami świeci mi tutaj. Które zbrojki se muszę założyć. Halo? <laughs> Czy oni se właśnie poszli? What? Nie, dobra, nie poszli, se już myślałem. Myślałem, że już se uciekli. Już im się znudziło walczenie z Dave'em. Kuźwa, ilu tu ich jest? Zabiłem tego jednego? Nie, no chyba wstał. Brrr, God damn it. Co myślicie, że tak se, kurde, będziecie biegać po moim obozie? Nie, nie będziecie se biegać. Ała! Kuźwa. Tak podpaliło go, jest! O to mi właśnie chodziło. Ała! Kuźwa mać, przestań mnie napieprzać. Cały czas moja postać jest kuźwa zmęczona. Czy ten koleś może kiedyś umrzeć? Ile ty masz życia, stary? Tak, umarł w końcu. No i reszta uciekła. Super. <laughs> Ech, bo mnie już kurde irytują. Dobra, tego kolesia se spalimy i jego główkę wrzucimy do mojego totemixa. Hehe. No, a tak poza tym to przerwali mi budowanie, <laughs> więc wrócę do budowania na chwilę jeszcze. O, a jednak zabiłem tutaj jeszcze jednego.
Nawet nie wiedziałem. Zgubiłem go chyba wcześniej. A, kości mi się przydadzą. Jej, kolejny królik mi się złapał w pułapkę. Ale tutaj zająców. Ja pierdzielę. O właśnie, tutaj sobie skraftowałem takie do zbierania soku z drzew. Tutaj mam małą wieżyczkę. O, liny tylko mi brakowało, to sobie będę mógł wchodzić. Później jak będzie otoczone to wszystko murem, to będę mógł sobie stąd strzelać z łuku. Mam nadzieję, że będzie działać jako wieżyczka. O, tak, what? Jej, podłogę zbudowałem całą. Całkiem ładna wyszła. O, nice, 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 podoba mi się. No dobra, teraz pieprznijmy jest tutaj ściany, ale długo to budowanie, kurde, zajmuje. Ale fajne jest, fajne, podoba mi się budowanie w zasadzie w tej grze. No dobra, do ścianki zawalnijmy, no w zasadzie dookoła, czemu by nie. <laughs> Pyk. Jej, ale super, okej. Z której strony powinny być drzwi? To jest pytanko. Może tu powinny być dwie pary drzwi i otwierane z tamtej strony oczywiście. Z tej czy z tamtej? Tak, dobrze jest. No dobra, no dobra. Ile kłód tu w ogóle będę potrzebował? 90, ja pierdzielę. <laughs> Cały las będę musiał, kurde, wyciąć, żeby to wszystko zbudować. The fuck, stary, co ty do mnie mówisz? Czy ty obrażasz mnie? <laughs> Ar, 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 nie żyję. Ar. Dobra, kurde, dosyć tego budowania na teraz. Później jeszcze może pobudujemy trochę. Teraz będę szedł na wyprawę, kurde, zapisałem się, wszystko jest pięknie, mam miliardy zapasów wziętych w ekwipunku właśnie. <laughs> Trochę mam za dużo tych zapasów, czy ja mogę coś odłożyć? Nie, oczywiście mam pełne. Wszystko, wszystko, kurde, pełne. O, mogę sobie kilka dynamitów odłożyć. No dobra, no to lecimy. Pierwsza rzecz, którą muszę znaleźć, to będzie... Okej, muszę dotrzeć do plaży, czyli to w tą stronę. I do kontenerów musimy się dostać. Tam będzie jaskinia, w której będzie karta, która będzie mi potrzebna później do przejścia gry, kurde. I także będą po prostu kontenery, które sobie zeksplorujemy, oczywiście, oczywiście. No i będzie tajny, podwodny, kurde, jaskiniek, <laughs> w którym będzie blueprint na jakiś tam budynek. Nie wiem w zasadzie dokładnie, co to tam jest. O wow, o kurde, ale się... Łoch, zdziwiłem się, ale pieprzło piorunem. Dobra, jestem koło dużej kotwicy. Jeszcze kawałeczek do kontenerów. Wydaje mi się, że są z tej strony. Tak, już widzę w oddali kontenery, jej! W ogóle to tam też coś jest ciekawego. Na środku wody. Może później to obczaimy. Na razie mam już plany na odcinek. Jesteśmy już przy kontenerach. Co jest, szmaty? Co wy tutaj, kurde, chcecie? Co wy tutaj w ogóle robicie, motherfucker? Co byś chciał? Kuźwa, nie ma, szmato, umieraj. Au, ała, zostaw mnie. Zostaw mnie, haha, uciekł. Albo i nie. Masz gnoj, ała! <laughs> Trafił mnie pierwszy, ty, dziadzie.
Ale jest twardy w ogóle. Strasznie odporni ci tubylce. Tak to się właśnie robi, dziwko. Teraz dawaj swoje części ciała. <laughs> Kontenerki, co jest w środku? Halo, halo, siemanko. Uuu, procesory. Dobra, na razie mi się procesory nie przydadzą. Sprawdźmy, co tu jeszcze jest. O, jakaś karteczka. Cóż to jest? Sahara. <laughs> Jakieś te dostawy, opis. Żółwik. Przybiłem z nim żółwika, tylko że siekierą. <laughs> Okej, wydaje mi się, że tu jest jaskinia. Tak. Jej, kolejna jaskinia, którą se oczywiście mogę zaznaczyć. Chociaż tak się właśnie zastanawiałem, czy se zaznaczać te jaskinie, czy se ich nie zaznaczać, bo niby są na mapie wszystkie pokazane, jak widzicie. Jest taki ikonek jaskini, więc no nie wiem, nie wiem. Chyba nie muszę se zaznaczać, bo później będzie tak wyglądała <laughs> ta moja mapa. Będę się musiał chyba raczej poodznaczać później te wszystkie rzeczy, bo jest ich trochę za dużo. O właśnie, chyba że jest jakiś guzik, który wyłącza to wszystko z ekranu, że może da się to wyłączyć, to musicie mi napisać w komentarzach, bo jeżeli tak, to mi się bardzo przyda. Okej, guys, już nie musicie mi podpowiadać. Znalazłem, tak, jest w opcjach. Uch, teraz jest pięknie, czyściutko na ekranie. Kurde, no i to mi się podoba. No dobra, jak jesteśmy tutaj, odkryłem tamtą jaskinkę, wszystko jest w porządku. No dobra, czyli nic nie widzę, to po pierwsze. Tu powinny być gdzieś jakieś takie dwie wysepki. Ham, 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 ham. Tak, są, tam są wysepki. Widzę je, tak. Podnoszę głowę w prawdziwym życiu, że o, może więcej zobaczę wtedy. Nie, nie zobaczę, kuźwa. Oczywiście także mam już zebrany aparat do oddychania pod wodą, więc możemy sobie go od razu założyć i popłynąć, czemu by nie? Uch, ale świeci fajnie. Okej, dotarłem na wysepkę. Szybko, podpal siekierę, bo mi zimno jak piździe. Ach, od razu lepiej. No i dobra, teraz jak jesteśmy tutaj, kurde, to muszę znaleźć, muszę, pod wodą. To <laughs> jest w ogóle jedyna jaskinia pod wodą. W sensie, wydaje mi się, że jest jedyna, prawdopodobnie totalnie nie. <laughs> To jest jaskinia pod wodą i muszę znaleźć jakąś taką linkę podwodną. Okej, znalazłem. W końcu musiałem w ogóle poczekać do dnia, aż się zrobi. Musiałem się przespać, w ogóle wszystko źle, bo nie mogę tego w nocy znaleźć i jest tutaj ta jaskinia. I sobie płyniemy, kurde, w dół. O, już jestem w jaskini. Możemy sobie tutaj popłynąć. O, jesteśmy tutaj, jest. W końcu wychodzimy. Mam tutaj pierwszy chyba blueprint. Wydaje mi się, że to jest jakaś wieża. Fajnie, że nic nie widzę. Aha, nadal nic nie widzę. Uuu, faktycznie, tak, jakaś wieża. No dobra, schodzimy na dół. Wow, patrzcie na to. <laughs> Pokój wszędzie z kartkami i na samym końcu mamy co? Oczywiście, glider jest. O, właśnie tego blueprintu szukałem. Uuu, i troszeczkę strzał. No dobra, super. No to możemy wracać już stąd. Tyle tutaj właśnie było. Jej, udało mi się wypłynąć. Teraz mogę pójść do jaskini, która jest obok kontenerów. Bo też mi się, kurde, przyda. No dobra, wydostałem się na powierzchnię. Wchodzimy tutaj. Tu będzie karta, która nam się przyda później. Nie wiem w zasadzie jeszcze do czego jest ta karta, ale na pewno mi się przyda. Cave, cave, siemanko. Okej, schodzimy na dół w tej jaskini. Nie idziemy tam w prawo, jest jedna ścieżka. Zabijamy kilka mutantów, mamy tutaj ściankę małą. Idziemy, idziemy. Tu muszę zejść na dół i tu będzie <laughs> rąsiowiec. Oczywiście pewnie spytacie się, ale DeiV, no tak, jest rąsiowiec. <laughs> Dlaczego tyle wiesz? Co ty, kurde, robisz? No, musiałem sobie posprawdzać.
Na internetach, jak to mówią, żeby wiedzieć, co robić na odcinku, więc se posprawdzałem. Aha, wait, <laughs> jest lepsza droga wejścia do tego rąsiowca, nie chcę, żeby mi od razu przypierdolił. <laughs> Więc tak, możemy sobie tutaj skoczyć chyba na kamyczki z tej strony. Oczywiście, działa, działa. Można sobie obok niego, ała, przejść. Ała, a, dziecioki na mnie skaczą, co tu się dzieje? Co mogę wziąć? Co ja wziąłem? Nie chcę na razie sprawdzać nic. O, Jesus, ale mnie gania. Zebrałem kartę, tak. Ach, wytupiam stąd. Jesus Christ, stary, przestań, atakują mnie. O, udało mi się, wow, okej. <laughs> To już było troszeczkę, troszeczkę straszne. No i oczywiście mam kartę magnetyczną, super, super, jej, po to właśnie tutaj przyszłem, yeah, yeah, yeah. Wracamy do chałupy. O, wreszcie domek, tak. Oh my gosh. No dobra, ziomy. <laughs> To będzie na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się podobał kolejny deforestowy, survivalowy odcinek. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie komentarz, subskrypcję i ocenę na tym odcinku, jeżeli wam się oczywiście podobał. Ja was, kurde, nie będę do niczego zmuszał. I napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żeby ta seria była długa, czy jakaś krótka. Możecie też mi napisać. No i ogólnie to mi się dziwnie strasznie tą serię nagrywa, bo jak widzicie, ja mówię, że kurde, odcinki są długie, a tak krótki odcinek jest, bo strasznie dużo jest nagrywania pomiędzy. Chodzenia po tej wyspie jest po prostu po 20 minut, a to nie jest ciekawe, więc raczej będę to wycinał. Więc wydaje mi się, że będę troszeczkę więcej jeszcze pomiędzy odcineczkami nagrywał i się to jakoś fajnie zmontuje. Siema birdeł. <laughs> No, to tyle ode mnie, do następnego, ziomy. Bye!